W domu nie było za wiele, dlatego czułem się gorszy. Tata wyjechał do Niemiec, zarobić miał parę złotych. Zanim pojechał, to wracał po pracy zmęczony, a ja z balkonu go wypatrywałem, liczyłem te samochody. Taty autobus zazwyczaj był pusty, a już na pewno po pensji. 222 i trzeci samochód, zaraz się ściemni. Wracał pijany, bolało, co ja tam mogłem rozumieć? Koledzy z ojcami bawili się super, a ja ocierałem złe z buzi. Pojechał, pisał i dzwonił, później już rzadziej i rzadziej. A ja na zewnątrz się wciąż uśmiechałem, nie chciałem się rozpaść przy klasie. Czułem się wybrakowany, mama po łokcie w robocie, rozumiał tylko wzrokami. Mogłem polegać na siostrze, z czasem się uczysz nie płakać. Chociaż do dzisiaj jest rana, tato, nie czuję już żalu. Jak cię zraniłem, przepraszam. Jeżeli kiedyś usłyszysz, proszę się też nie obrażaj. Szkoda, że nie chcesz się leczyć, wiesz, mi to naprawdę pomaga. Hej, płaczę rymami jak kiedyś Gramatik, dlatego nie widzisz mych łez. Pierwszy raz w życiu naprawdę otwarty, a nie, że się kryję za szkłem. Kiedyś płakałem, nic nie mówiłem, dzisiaj nie umiem już płakać. Co bym nie zrobił, to wraca, ten numer to moja terapia. Płaczę rymami jak kiedyś Gramatik, dlatego nie widzisz mych łez. Pierwszy raz w życiu naprawdę otwarty, a nie, że się kryję za szkłem. Kiedyś płakałem, nic nie mówiłem, dzisiaj nie umiem już płakać. Co bym nie zrobił, to wraca, ten numer to moja terapia. Historia, jakich tutaj wiele, bardzo często się zdarza. Praca i szkoła i dzieci i obiad u jednej kobiety na barkach. Mamo, jak mogłem nie widzieć, wzrok taki figiel mi spłatał. Zamiast pomagać, doceniać, dziękować, to zacząłem życie jak tata. Nie wiesz, jak szybko to ściąga, równo. Nie wiedzieć, kiedy masz w sercu pusto. Myślisz, nie mówisz, mówisz, nie robisz, w sumie to wszystko ci jedno. Chcesz nic nie czuć, wiem, co może ci w tym pomóc. Zamiast szukać gdzieś sposobów, bierzesz te, które są w domu. Teraz za wszystkie cierpienia będę wiódł życie pijaka. Płaci mój syn, moja mama, rodzina bliższa i dalsza. O, jak się strasznie odegrał, zemsta na sobie zadana. Woda i nosy, i woda, i trawa, i woda od nocy do rana. Dziś potrafię już mówić o tym, spojrzeć na siebie z boku trochę. Każdy dzień nowy naprawia mi głowę, z każdym numerem wiem więcej o sobie. I jest dobrze, choć jest problem, odkąd szerzej mówię, łzy nie lecą, chociaż w sobie non stop czuję smutek, więc płaczę rymami jak kiedyś Gramatik, dlatego nie widzisz mych łez. Pierwszy raz w życiu naprawdę otwarty, a nie, że się kryję za szkłem. Kiedyś płakałem, nic nie mówiłem, dzisiaj nie umiem już płakać. Co bym nie zrobił, to wraca, ten numer to moja terapia. Płaczę rymami jak kiedyś Gramatik, dlatego nie widzisz mych łez. Pierwszy raz w życiu naprawdę otwarty, a nie, że się kryję za szkłem. Kiedyś płakałem, nic nie mówiłem, dzisiaj nie umiem już płakać. Co bym nie zrobił, to wraca, ten numer to moja terapia.
Płaczę rymami jak kiedyś gramatik, dlatego nie widzisz mych łez. Pierwszy raz w życiu naprawdę otwarty, a nie, że się kryję za szkłem. Kiedyś płakałem, nic nie mówiłem, dzisiaj nie umiem już płakać. Co bym nie zrobił, to wraca. Ten numer to moja terapia.